Witam, w tym odcinku pokażę Wam, jak zmienić skina w Minecrafcie Byzyczu. Na początku otwieramy naszą wyszukiwarkę internetową. Wpisujemy Minecraft Byzyczu. Dajemy Minecraft Launcher Byzyczu. Tu mamy. A, jeszcze na początku musimy w Minecrafcie tu mamy paczki z modami w tym. I tu jak jest. Gdzie to mamy, gdzie to mamy? O, mody na serwer z modami. Wchodzimy na to, wchodzimy na serwer i no, logujemy się, rejestrujemy się i logujemy. Dobrze. Ojać. Dobrze, jak jesteśmy na tej stronie, dajemy, no trzeba się zalogować, ja już jestem zalogowany i właśnie ten hasło i login i hasło na tym serwerze z modami to jest login i hasło tym. No, jak już się zalogujemy, to dajemy tutaj zmień skina. No i tu możemy na przykład jak macie pobranego skina, to wgraj skina ze swojego komputera. Tu mamy skopiuj skin od gracza premium, tu mamy przywróć skina, którego miałeś wcześniej. No. A jeszcze wam pokażę właśnie tylko szybko, skąd można, gdzie można zrobić tego skina do Minecrafta. Wpisujemy miners razem wszystko, net cool shoes, miners net cool shoes. Mamy skin editor. No i na przykład mi się wyświetli taki skin, tam, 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 tak. I tu mamy na przykład, damy sobie zielony i teraz robimy na głowie. Tak, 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 tak. Jak widzicie, wyświetliło nam się, mamy, jak chcemy pobrać tego skina, to dajemy Download. To naciskamy tu. Download albo tu. Tu albo tu. Dajemy download i skin nam się pobiera na komputer, no i tam już wiecie. Tylko że na początku jest pokazane w tym Minecraft by zyczu, że nie zmieniła się, ale później jak włączycie od początku Minecrafta, to będziecie mieli i musicie dać, takie jest, a zresztą pokażę wam, bo nie ma sensu tak. I musicie właśnie tu kliknąć wgraj mod na skiny, ja mam już, no i włączać. To już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że mój poradnik wam pomógł. Subskrybujcie, komentujcie, polecajcie. Cześć.